Witajcie, z tej strony Max, a w tym materiale przedstawię wam co ważniejsze nowości i zmiany, jakie weszły do gry wraz z aktualizacją Koumei i Pięć Losów. Nowy tryb rozgrywki, nowy Warframe, kilka nowych broni, wiele zmian, reworków oraz nowości. A to wszystko jak zawsze okraszone solidną dawką nowych skinów. Zaczynajmy! Nowy Warframe, Koumei, mocno skoncentrowany na nakładaniu statusów i mechanice losowości, od której zależy, jakie umiejętności będą działały. Jedną z umiejętności tego Warframe'a jest nakładanie dekretów. Chcąc aktywować jeden, musicie wykonać specjalne zadanie. Pula tych dekretów jest oczywiście ograniczona, nie wszystkie obecne na Duviri będą dostępne poprzez umiejętność Koumei, ale i tak to ciekawa mechanika. Jej części będziecie mogli zdobyć dzięki inwazji nowego typu, na Cetus. Będzie ona dostępna po ukończeniu zadania Czuwająca Saja i po przebudzeniu. Komponenty Koumei, jak i schematy i części do dwóch powiązanych z nią broni, Hagasy i Amanaty, znajdziecie u nowego handlarza na Cetus. Jako nagrodę z misji otrzymacie nowy surowiec, którym płacicie w tym sklepiku. Wariant misji na ścieżce stali nagradza graczy większą ilością. Inną nagrodą z tej misji mogą być schematy do Koumei lub części do powiązanych z nią broni. A jeśli już mowa o nowych broniach, to w rotacjach wieloboju znajdą się nowe genezy incarnon do Cestry, Dery, Okiny, Sicarusa oraz Sybarisa. Z innych nowości dostaliśmy trzy kolejne deluxy do Volta, Nowej i Calibana. Do Volta chyba wyłącznie dlatego, że jest S-tierowym Warframe'em i cudownie się nim gra. Ale pozostała dwójka doczekała się zmian. Nowa naprawdę fajnych usprawnień, a Caliban solidnego reworka. Zacznijmy od nowej. Pierwsza umiejętność zapewnia teraz więcej cząsteczek i lepsze skalowanie do siły mocy, więc łatwiej uzyskać dziewięćdziesiąt procent redukcji obrażeń. Cząsteczki nie zadają teraz obrażeń tnących, tylko wybuchowe, ale tych obrażeń jest teraz więcej. Antymateria teraz porusza się wolniej i łatwiej nią sterować, a gdy ją naładujemy, możemy ponownie kliknąć umiejętność. Wtedy antymateria wystrzeli we wskazanym kierunku. Portal nowej teraz nie znika po czasie, a do tego nad portalem widnieją kropeczki informujące, ile jeszcze użyć danego portalu pozostało. Przy trzymaniu umiejętności pokażę, dokąd dokładnie się przeteleportujecie. Czwarty skill natomiast możemy tapnąć lub przytrzymać. Pierwsza opcja spowalnia moby, przytrzymanie je przyspiesza. Na dodatek jej pasywna umiejętność powoduje, że naznaczone czwartym skillem moby mają piętnaście procent szansy na to, że pozostawią po sobie kulkę życia, jeśli są spowolnione, energii, jeśli są przyspieszone. Teraz przejdźmy do Calibana. Pierwszy skill to szarża atakująca przeciwników. Trafieni wrogowie odnawiają część energii Calibana, na dodatek zostaje na nich nałożony status Tau. Tym statusem może posługiwać się wyłącznie Caliban i powoduje on, że na danym przeciwniku zwiększa się szansa nałożenia innych statusów. Szansa jest większa dla wszystkich graczy.
Drugą umiejętnością jest zawieszenie przeciwników w powietrzu. Łatwiej ich wtedy trafić, po trafieniu nie opadają, a ilość zawieszonych tak mobów jest dowolna. Trzecia umiejętność przyzywa sentienty, a tych są trzy rodzaje. Na bliski dystans, daleki oraz takie, które przyzywają jeszcze więcej sentientów. Dodatkowo rozprzestrzeniają one status Tau. Mogą one też rozprzestrzeniać dodatkowo czwartą umiejętność, gdy sam Caliban jej używa. Dzięki temu z pojedynczym użyciem pojawi się kilka instancji tej umiejętności, a trafione moby mogą eksplodować. Tak więc Caliban jest teraz dużo bardziej zabójczą maszyną na polu bitwy. Jeśli te wieści Wam się podobają, to dodam, że po zalogowaniu do gry od drugiego do szesnastego października otrzymacie darmowego Calibana. Pomniejszych zmian i usprawnień doczekali się również Wukong i Hildryn. Z innych kosmetycznych nowości na rynku znajdziecie nowe skiny typu TennoGen. Znajdziecie tam również nowe glyfy, ale parę nowości znajduje się też w ofercie córki na Nekralisku, gdyż do gry zawitały ponownie noce Naberusa. A chcielibyście może darmowe glyfy? Albo nawet darmowy booster na expa? Sprawdźcie przypięty komentarz pod filmem. Zostawiłem tam dla Was dwa nowiutkie promokody do użycia w grze. Miłej zabawy! Rework towarzyszy. Ogromna dawka zmian w tym segmencie. Zacznijmy jednak od najgorętszego tematu. Zmianie uległ urok Smety. Od teraz szansa na aktywację skilla wynosi czterdzieści procent, a w jego skład wliczają się następujące efekty. Wzmocnienie tarczy, natychmiastowe przeładowanie, wzmocnienie szansy na kryty, używanie umiejętności Warframe'a bez kosztów energetycznych oraz trzykrotne wzmocnienie zdobywanego expa. Podwajanie zbieranych surowców i kredytów nie jest już w puli uroku Smety. Od teraz, jeśli chcecie zdobywać dwa razy więcej surowców lub kredytów, musicie użyć osobnego moda. Lojalny aporter. Daje on trzynaście procent szansy na to, że dowolna podniesiona paczka kredytów lub surowców ulegnie podwojeniu. Tego moda można użyć na dowolnym czworonożnym towarzyszu. A do tego powstały jeszcze dwie alternatywne wersje tego moda. Zaradny aporter. Ten mod daje osiemnaście procent szansy, że podniesiony surowiec zostanie podwojony, jednak nie podwaja on kredytów. A z kolei mod Prosperujący aporter daje też osiemnaście procent szansy, że podniesione kredyty ulegają podwojeniu, natomiast nie podwaja surowców. Jednocześnie można używać tylko jednego z trzech wymienionych wyżej modów. Jeśli zaczęliście się teraz zastanawiać, co możecie wyrzucić ze swojego builda, żeby skorzystać z tych nowości, to zaczekajcie moment. Czworonożni towarzysze otrzymali slot broni, pazury. Ten slot możecie wzbogacić o pasującą wam postawę, która zdeterminuje, jak wasz towarzysz będzie się zachowywał względem przeciwników. Ta postawa będzie działać jak mod postawy broni białej, czyli zwiększy pojemność na mody. I jakież mody będzie można tam umieszczać w tych pazurach? Świetne pytanie, drogi widzu. Otóż mody odpowiedzialne za atak towarzysza zostały przypisane właśnie do pazurów. Dodano też nowe, by kategoria była odpowiednio zapełniona. Mody te znajdziecie u osób zajmujących się ochroną zwierząt na otwartych światach. Mistrz Tisonai na Cetus, Biznes na Fortunie i Syn na Nekralisku.
Levelowanie pazurów towarzysza nie zapewnia punktów maestry. Ustalono też nowe wartości statystyk do poszczególnych towarzyszy czworonożnych, poprawiono ich A I oraz poszczególne umiejętności. Ale jako że jest to ogólnie rework towarzyszy, wszystkich, nie tylko czworonożnych, to nastąpił też rework większości broni strażników. Część z nich ma tylko poprawione statystyki, inne natomiast otrzymały różnorakie dodatkowe efekty działania, a niektóre kompletnie przebudowano. A jeśli już mowa o nowych modach, w sklepie arbitraży, w którym płaci się esencją Vitus z arbitracji, możecie kupić trzy nowe mody galwanizowane. Oraz w ofercie podstawowych syndykatów możecie znaleźć cztery nowe augmenty do Grendela, Gyre, Hildryn i Voruny. W tych syndykatach znajdziecie również vosfor, z pomocą którego możecie kupić paczki losowych arkanów od Lloyda na Sanctum Anatomice. Dla czekających niecierpliwie na grudniową aktualizację Warframe'a dziewięćdziesiąt dziewięć, od szesnastego października będziecie mogli rozegrać demo tegoż questa. Po prawej stronie od nawigacji, wcześniejsze miejsce panelu Konklawe, znajdzie się jednostka, przy której będziecie mogli odpalić misję typu Eksterminacja, rozgrywaną Arturem w questowym settingu. Po rozegraniu tej misji otrzymacie skin miecza Artura. A oprócz tego dużo pomniejszych zmian, które zwiększają komfort rozgrywki, takie jak legenda mapy na otwartych światach, ikonki czy macie posiadane lub zbudowane komponenty, kiedy sprawdzacie jakiś relikt, możliwość dodawania broniom oznaczenia ulubione, by wyświetlały się na szczycie listy. Od teraz kodeks ma pokatalogowane zadania. Te podzielone zostały na główne, poboczne i powiązane z jakimś Warframe'em. Również ekran ulepszania modów w stacji do modowania wygląda teraz dużo lepiej i łatwiej się w nim rozeznać. Okienko u handlarzy posiadających w ofercie arkana będzie informowało Was, ile macie konkretnych arkanów i na jakich poziomach. Dodano również możliwość logowania się kontem Steam, jeśli z Warframe'em macie powiązane konto Steama. W opcjach znajdziecie do tego odpowiedni przełącznik. A do tego naprawdę wiele, wiele mniej lub bardziej, nie mniej użytecznych zmian w grze. Jeśli chcielibyście się dokładnie czegoś dowiedzieć na temat jednej z przedstawionych przeze mnie rzeczy lub po prostu zobaczyć pełną listę zmian i nowości, link do pełnego spisu znajdziecie w opisie tego filmu. Jeśli macie jakieś pytania, to komentarze są wasze lub możecie też wpaść na jeden z moich streamów na Twitchu. Link również w opisie. Trzymajcie się i do następnego. Cześć!